Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. A trzeba troszkę tutaj. Oliś, no, o, o, się to wszystko. No. No, a co? co to będzie to... O, Co? O! O, dziękuję. A, w końcu przyszedł ten list. No, a, no. Zaraz go obejrzymy. Oliś, witam cię w moim warsztacie. Cieszę się, że mnie widzisz. O, jesteś tam? Patrz uważnie, bo ja cię też bardzo dobrze widzę. Spójrz tutaj, to są moje sanie. Są już prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrz, to list od moich elfów o tobie. Zobaczmy go. Tutaj Twoje zdjęcie. Hmm, co ja tu widzę? Uuu, piękny uśmiech. <laughs> Brawo! Oliś, wiem, że masz swój własny pokój. Przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteś cudownym dzieckiem, a Twoi dziadkowie bardzo Cię kochają. Mają też taką radę. Zjadaj cały obiad. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Halo? Halo, mój plan lotów jest już gotowy? Super! Aha. Rozumiem. Przełącz mi, proszę. <gryzanie> e, a jak z pogodą? Można startować? Nie można. Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć, Eryku. Mówisz, że to pora na kakao. A, uwielbiam o pychotka. A, co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo Ciebie kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Ciocia i wujek. Ale pięknie wyglądają. A kto jest na drugim zdjęciu? Mama i tata pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. Och, jak oni bardzo ciebie kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. No, no oczywiście pamiętaj, żeby po filmie ich przytulić i ci powiedzieć, że też ich kochasz. Dobrze, to teraz może ja pokażę ci moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. Oliś? Dobrze, dobrze. Poczytajmy już o tobie. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, Gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj hmm. daj mi tę drugą księgę. Ech, ech. Oliś, masz już trzy latka? Podobno bardzo lubisz bawić się klockami, Lego. Chciałbym Cię pochwalić za to, że bardzo kochasz rodziców. Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. O, to Twoje zdjęcie! Brawo, to znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, a tutaj mam zdjęcie twojego prezentu. O, już nie mogę się doczekać, jak ci go przywiozę. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? E, halo? Halo? Ach, rozumiem, brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Oliś? Niestety nie mam jak do ciebie przylecieć z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, masz może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencik. Ach, tak! Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem! Ura! Udało się! Szop, Bartłomiej nas uratował! Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, tak. Dziękuję ci, Bartłomieju. <ścoughs> Kochane elfy, spokojnie, spokojnie. Nie martwcie się, coś na to poradzimy. O, tak, tak właśnie, a zaraz to naprawimy. Sanie już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita. Oh, Hehej! Różba yeah. jej! Ale prędkość! O, a, a cóż to? Cóż to za prezent? A, to ty gwiazdorku! Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. Ach, tym mały bohater. Aj, co za dzień. No dobrze, pa, pa I wesołych świąt! Zyka, zyka. Get me for Christmas.